Czy my możemy sobie podsumować tą wiedzę dotyczącą NOP-ów? Mamy badania aktualne tak naprawdę z roku 2021, 2002, 2003 dotyczące właśnie działań niepożądanych. Mamy te, o których pani profesor wspominała z roku 97, ale nie oszukujmy się, ta wiedza była zupełnie inna dwadzieścia kilka lat temu. Czy my dziś możemy porównać szczepionki bezkomórkowe, szczepionki pełnokomórkowe i powiedzieć rodzicom, że NOP-y to jest coś, co zdarza się niezwykle rzadko, chyba zarówno w przypadku jednych, jak i drugich szczepień?
Po jednej i po drugiej szczepionce te poważne NOP-y zdarzają się niezmiernie rzadko. To jest tylko jeden przypadek na milion podanych dawek. Natomiast ja bardzo bym prosiła rodziców, aby zaufali tej najnowszej wiedzy, dlatego że dopiero praca z tego roku pokazuje lata obserwacji. To było kilkadziesiąt lat obserwacji, aby stwierdzić wyraźnie, która z tych szczepionek jest skuteczniejsza, która daje dłuższą ochronę. Jest to też ważne z punktu widzenia zdrowia publicznego, dlatego że jeśli stosujemy szczepionki, które są skuteczne, które mają długą ochronę, to przez to zmniejsza się liczba hospitalizacji, zmniejsza się liczba ciężkich powikłań u dzieci, zmniejsza się liczba absencji rodziców, czyli ma to też wymiar nie tylko taki indywidualny, ale też wymiar populacyjny, społeczny i ekonomiczny.
Cała rozmowa jest dostępna na kanale YouTube Po Pierwsze Pacjent.